Hej, teraz wam pokażę kilka emocji. Na początku jak się cieszę. <laughs> Jest! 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 Nasi wygrywają! No! <laughs> Jechać! Dawaj, panowie, dawaj! Jak się uśmiecham do kogoś. <laughs> Jak jestem skupiony w pracy. Jak się wściekam. No nie, jak można było tego nie trafić, no! Z 5 metrów dziecko by trafiło! Kurde, panowie! Jak jestem smutny. I jak wybucham złością. Co ty robisz, człowieku? Gdzie ty wszedłeś? Wychodź stąd natychmiast! Jak można tak robić? To było kilka emocji, które chcieliście zobaczyć. Mam nadzieję, że będzie Wam się to fajnie oglądało i do zobaczenia na planie. Cześć!